Cześć, z tej strony Błażej z kanału BrickOwski, a dzisiaj przedstawię wam moje pierwsze zamówienie zagraniczne z Bricklinka. Zapraszam do oglądania. Tak jak możecie zauważyć, przesyłka nie jest jakoś mega duża, a więc pewnie się domyślacie, że film też nie będzie zbyt długi, ale pomyślałem, że jest to taka okazja, żeby nagrać wam coś i pokazać z zagranicy i też pewnie większość z was się domyśla, że w środku musi być coś wyjątkowego, skoro zdecydowałem się kupić u jakiegoś zagranicznego sprzedawcy, a nie tutaj w naszym kraju. Także mówię od razu, że przesyłka pochodzi z Bratysławy, z Słowacji oczywiście. Jechała do mnie chyba jakieś około dziesięć dni, także nie najlepiej, nie najgorzej, ale dla mnie głównie liczy się zawartość, czy, czy jest w takim stanie, a nie innym i czy po prostu y, klocki dojechały do mnie bezpieczne. Także zaraz się o tym przekonamy wspólnie. Wy jeszcze nie wiecie, czego się spodziewać, chociaż może po miniaturze wiecie, bo wam oczywiście pewne zdjęcie na niej zamieściłem. No i teraz jakby się do tego dobrać? To chyba jest na taką zakładkę pojemnik. Ok. Tutaj sobie chyba natniemy jeszcze. O, cyk. I też myślałem, żeby zrobić ten filmik może jakiś dłuższy, żeby wam jeszcze jakieś inne przesyłki pootwierać, ale pomyślałem, że jednak Bricklink to będzie Bricklink, a jak do mnie przyjedzie więcej przesyłek z Lego Shopu, to wtedy nagram do was kolejny film, który jest głównie z takich właśnie przesyłek, choćby z Pick a Brick, także wyczekujcie na nie, bo już mi dwie, dwie przyjechały, ale jeszcze kolejne są w drodze. I chyba mamy to. No i uwaga, uwaga, uchylamy wieko prawdy. No i słuchajcie, ten widok jest po prostu nieziemski dla mnie. Zobaczcie, co sobie kupiłem. Trzy sztuki nowych strusi z serii Prince of Persia z dwa tysiące dziesiątego roku. Zostały one wydane tylko i wyłącznie w jednym zestawie. Jeżeli mnie pamięć nie myli, miał on numer dziewięć pięć siedem zero. W tym zestawie były dwie sztuki takich strusi. Do, normalnie taki blisterek pewnie się dostawało. Sprzedawca miał ich cztery sztuki, więc jeden na pewno został po prostu tak oderwany od siebie albo przecięty i jest normalnie fabrycznie zapakowanym elementem, także to będzie do mojego projektu, który wspominałem w poprzednim filmiku właśnie z promocją ze sklepu Masters of Bricks, która swoją drogą jeszcze trwa do końca lutego, także jeżeli się nie skorzystaliście albo nie widzieliście, to polecam zajrzeć. I tutaj dobrałem sobie przy okazji takie najciekawsze elementy, które znalazłem w tym sklepie, bo sprzedawca miał naprawdę dosyć ciekawe klocki niektóre. Takie kołny, które chyba był po osiemnaście groszy sztuka, ogółem całe zamówienie mi wyniosło jakieś czterdzieści siedem euro chyba z wysyłką, także możecie sobie przeliczyć ten, kto chce i jest chętny. Te kołny posłużą mi oczywiście do budowy takiej oto prostej, e, jak to się mówi oczywiście, palmy. To są właśnie kołny, które mi do tego posłużą. Oprócz tego dwadzieścia takich serków, albo chyba dwadzieścia, ale tu jeszcze w rogu oczywiście ekranu Wam zamieszczę, ale z tego co pamiętam ich było dwadzieścia bądź piętnaście e, piaskowych w kolorze, no po prostu tan. Też takie pająki wziąłem, bo one występowały w roku dwa tysiące piętnastym w zestawach z dżungli. Takie trzy czerwone pająki, chyba one były dosyć też tanie, jakieś trzy złote może za jednego maksymalnie się, mm, trzeba było za niego zapłacić, także trzy sztuki sobie wziąłem. Też trzy takie krótkie hołzy z dziurką, tak jak to hołzy mają w zwyczaju. Takie krótkie, pomyślałem, że jakieś takie małe krzaczki może z dwoma listkami palmowymi albo coś w tym stylu można sobie do ziemi doczepić i to będzie naprawdę wyglądało bardzo przyjaźnie. I ostatnim elementem taka oto zjeżdżalnia zaokrąglona. Też właśnie mogę Wam powiedzieć, że planuję sobie kupić taką prostą zjeżdżalnię do tego, żeby ona była dłuższa, no ale co już z nią zrobię, to jeszcze Wam w przyszłości na pewno powiem. Także to był, jak się domyślacie, główny powód zakupu. Strusie, powiem Wam szczerze, że są o wiele mniejsze niż sądziłem, ale daje im to takiego swojego jakby uroku osobistego i te zwierzęta na pewno będą się prezentowały niesamowicie w zoo, tym bardziej, że można, o tak jak widzicie, tymi główkami sobie tutaj kręcić i zobaczcie, jak wygro-, wygląda realnie teraz ta figurka, ten mold. Także napiszcie mi, co sądzicie o takim moim małym zamówionku z innego kraju. Oczywiście postaram się, jeżeli będę miał jakieś ciekawe elementy na widoku, wam to przedstawiać z zagranicy, bo takich sprzedawców oczywiście też na moim kanale, jak widać, nie będzie brakować. Napiszcie, co sądzicie o tych zakupach, jak i o zamawianiu klocków z zagranicy po prostu, bo wydaje mi się, że nieraz nawet ludzie z zagranicy mogą mieć takie elementy dosyć unikalne, które w Polsce najzwyczajniej w świecie nie występują. Także dziękuję za oglądanie, dzięki jeszcze raz, cześć!